Wydawnictwo Nasza Księgarnia przedstawia Artur Andrus, Antylopa z Podbeskidzia. Czyta autor. trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Warszawa. Czyli dlaczego właśnie dzisiaj? Czy kiedyś już ktoś zaczynał pisać ze strachu przed kwietniem? Zajrzałem do wyszukiwarki internetowej, bo być może w psychologii jest takie pojęcie. Aprilofobia. I nie chodzi o to, żeby to miał być jakiś specjalny kwiecień, chociaż ten akurat chyba będzie, ale po prostu człowiek budzi się w nocy i myśli, jak nie zacznę w marcu, to w ogóle nie zacznę. I nie dlatego, że ma się coś nieprzyjemnego wydarzyć. Taka myśl nie ma żadnego sensownego uzasadnienia. Bo przecież mogłem zacząć w lutym. Nic się nie stanie, jak zacznę w maju. Tylko po prostu wiem, bo już siebie trochę znam, ileż to ja marców przegapiłem i czegoś nie zacząłem. Ile kwietniów, majów, czerwców, lipców. Nie chodzi o konkretny miesiąc, tylko o przekonanie, że już albo nie już. I już. Albo nie. No to ze strachu przed kwietniem wstaję, zażywam tabletkę na nadciśnienie, robię kawę i piszę. Ten kwiecień może być jednak specjalny. Po raz pierwszy od ładnych paru lat prawdopodobnie nigdzie się nie ruszę. Nie pojadę, nie wystąpię, a może nawet nie wyjdę z domu. Walka z koronawirusem. Nie mam pojęcia, jak rozważania na temat tego akurat kwietnia będzie się czytało za jakiś czas. Z uczuciem ulgi, zdziwienia, trwogi czy może lekkiego niesmaku. Bo jak można żartobliwie wspominać taki czas? Nieważne. Nie o kwiecień tu chodzi. On jest tylko po to, żeby się go wystraszyć i zacząć pisać jeszcze w marcu. I to nie w ramach walki z koronawirusem. Ale ciekawe, czy kiedyś naukowcy odpowiednich dziedzin wyodrębnią coś w stylu literatura epidemiczna albo poezja kwarantannowa. Ludzie siedzą w domach, to piszą książki, bo co mają robić? Przeróżni fachowcy wieszczą koniec prasy drukowanej. Podają różne terminy. Najczęściej pojawia się rok dwa tysiące czterdziesty. Nie wiem, jak długo będę pisał tę książkę, ale mam nadzieję, że jak skończę, to jeszcze klasyczne papierowe gazety znajdę.